Dzisiaj nagrywamy Stumble Guys. Od dawnego czasu nie nagrywałem, bo nie mogłem. A teraz wróciłem i możemy sobie zagrać. Jak widzicie, od ostatniego czasu wbiłem trzynaście koronek. To zaczynajmy. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, więc nie przedłużam. Zaczynajmy. Jak tam u was leci? Dobrze? U mnie dobrze. Zapomniałem, że mam lekturę ze szkoły. Lecimy. Łup, łup. O, o Jesku, słabo. Od tamtego czasu, od tych trzech koronek nauczyłem się dużo trików. Na przykład iść po barierce. Tak, iść po barierce. Chyba nubić. Tutaj oglądałem Aberka i tutaj bokiem. No, no jak to? To już nie działa? <gasps> Prawie by się udało. Dobra, to lecimy. No. Tutaj znam jednego trika. E. Dobra, normalnie to zrobię. No, żeby się nie... Ta. Ta gra jest zepsuta. No. I myślałem, że byłem w ziemi. Dobra, będzie. sto osiem, nie, no, wchodzimy. Jak widzicie, dużo się nauczyłem i zdobyłem tego kotka. Tego kotka zdobyłem. No, przechodźcie szybciej. Albo w ogóle nie prze... Dobra, przejdzie mi Szekuła i Stumble Guy. Chcecie... Fajne są odcinki, tylko małych nagrywam. Dobra, co jest dalej? Humble, Stumble, dobiegnij do mety. Lubię tą mapę. Może być. Trzy osoby tylko wystartowały. A oczywiście przez środeczek. Tutaj se poczeka, albo tak przejdziemy. Y no, czemu ja to podwójną spacją nie robiłem? No. Dobra, już se normalnie przejdę. Za chwilę nie przejdę. Ale prze przejdę, przejdę.
Ja przechodzę. Bo niedobrze mi się gra ze słuchawkami. Dobra. Oby na finał Botbash. I oby był winek. Jest, udało mi się Botbash. Jak wygram, będzie fajnie. Mam trochę skilla do Botbasha. Grałem tylko kilka razy. Bardzo fajny jest Botbash. What the fuck? Tak one mogą? Tylko żeby one nie miały, żeby chłopy nie miały emotek. Bo jak będą mieli, to ja... No! Dobrze, dobra, prawie. Wchodzimy. Yy, zatrzymałem tylko nagrywanie, żeby wył- yy, wyłączyć reklamę. Ale dalej sobie gramy. O, o bardzo lubię. Nie, nie bardzo, ale może być. Kto z Was lubi floor flipa, niech zostawi łapkę w górę. Niektórzy nie lubią floor flipa, bo jest wkurzający. Ja sobie tutaj. Teraz o, tędy. No Jezu. Mówiłem wam, że mi się niedobrze gra ze słuchawkami. Dobra, lecimy. I przejść. Bym był bardzo wdzięczny. Dali przejść. O, dziękuję. Przeszłem. Jest nowy karnet. I zrobię odcinek z tego, jak kupuję karnet. Pod tym odcinkiem gdzieś... No no, to jest początkowy kanał, więc tak gdzieś z dwadzieścia łapek w górę. Ale jak tak będziemy mieli, to i tak obejrz, yy, kupię karnet. Oby było coś fajnego. Botbash, a później blok da, bl, albo na zmianę blok, nie, Botbash. Albo Laser Tracer i ten Block Dash. Bo bardzo lubię Block Dasha. Tylko jest Pingurant. A tutaj znam na końcu teorik. Same dobre chłopy przeszły, a ja nie jestem za tak dobry.
O ty pany, ale sk- oh my god, ale teraz dobrze to nowałem. Jutro też chyba wleci, wleci odcinek ze Stumble Guysów. To chyba nie jestem pewny. Tutaj znam od takiego, ale lepiej nie. Jest już dużo no tego. Co jest? Zwykłe lub lepsze. Jak wypadnie coś lepszego niż zwykłe, stawiacie lajka. Oj, chyba nie zostawi. Zostawicie. Tak mówiłem, mam tego skina kotka i wam pokażę. Jest kotek. Miał. Sobie zagramy dalej tym. Cristiano Baldu. Jungle Roll. Lubię to. No nie, sam na samym początku. Żem zwalił. Szybko. Biegniemy. Dobra, leć. Za niedługo mam urodziny. To będzie fajnie. Bo będzie imprezka. <gasps> Nie, no nie. Ja już nie przejdę. Dobra, jest, jestem. Ale mi się jednak chyba nie uda. Stąd tu. No nie, nie udało się. Dalej. Otwieramy darmowego spina. Chwilę poczekamy. Jakby co, to nie wkurzajcie się, że nie, wyci- nie wycinam tych reklam. Po prostu mi się nie chce. Lecimy. Wypadną żetony, zostawiacie suba. Jak wy, wy, będą klejnoty, zostawiacie lajka. Jak będzie skin, to zostawiacie obydwie rzeczy. To jeszcze raz to samo.
Dobra, to lecimy dalej. Wypadną żetony, stawiacie suba. Like to klejnoty, a ten skin to obydwie. <gasps> Dobra, czyli zostawiacie lajka. W tej rundzie otworzymy sobie dwa pozostałe kręcenia i będzie gites. Obyśmy wina zrobili. <gasps> Dobra, ja lecę z nimi tutaj, bo żem się zagapił. <gasps> No. Schodzisz. Dobra, lecimy. Jakaś baberka leci. Nowym epickim skinem. Ale nie skin zależy od tego, jakim się jest dobry. <gasps> Tylko od skilla. Ja. Clemens nie przyszedł. A Stumble Guy przyszedł? Nie. Sami, o, chłop ma nowego tego. Nowego chodzenia zombiaka. Dobra. O, ja to super slide. Bardzo lubię mapę i znam skróty.
Co robisz?
Nagrywam na YouTube'a. No, przepraszam, mój brat wszedł. A to nic chyba. Nie wkurzycie się chyba, że mi wpadł do pokoju. Dobra, to lecimy. Tutaj oczywiście. <gasps> Jo, tak hardcora to jeszcze nigdy nie miałem. No jak tutaj zrespawniony jestem. Już na pe- pewno tego nie przejdę. Ale się postaram dla was. No jak to mnie nie odbiło. Dobra, chociaż mam tutaj. Ale se poleciałem. No nie przeszłem. Padam do dziury. To kręcimy tymi spinami. To otwieramy spina. Tylko niech się zaktuła. Musimy niestety zagrać jedną grę. A potem możemy otworzyć dopiero.
Dobra. Co będzie? <gasps> Jungle, jungle, jungle roll. Później na kręceniu zrobimy tą samą zasadę. Like to gemy. Subskrypcja to jest y, ten. Żetony. O nie. A skin to obydwie rzeczy. Obyś trafił skina. Ale może też być gemy i... <gasps> O ciepany. No, ja już tego nie przejdę. Mogę się tylko pobawić. Chyba ktoś mnie woła. Dobra. Nie przeszłam.
Mama każe zejść.
Dobra.
Idę.
Za chwilę wrócę, bo muszę.